Siemanko ludziska.
Dzisiaj ma challenge'u.
Za to są prezenty. Witamy na DZiKOtv.
Witamy na DZiKOtv.
Widziałem. Co tu mamy?
Jeszcze musimy tylko czekać na kolację.
A to
Dajcie sobie zobaczymy, jak to reaguje.
Daj
Niech sobie otworzy sam.
Ale się tylko wystraszyła.
Otwieraj sobie.
No musisz to zrobić łapu capu.
Ale możemy mu pomóc. Możemy mu.
To może... A dobra.
Nie umiem. To się patrzy na
Nie wiem, co to jest. Nie wiem, o co chodzi.
Ale drapa. Dwie rzeczy dostał. Wow, grzeczny byłaś, kotku. Dobra, tu masz podkładkę od miskę, żebyś nie wylał jak ostatnio.
Co to jest?
A skąd mam wiedzieć? Nie widzę przez karton.
Tu masz drapak. A tu masz zabaweczkę. No pokaż mu to.
Trzymaj to.
Tu masz zabawkę.
A to się włącza?
Nie, nie włączy. Trzymaj to.
No to wiesz, że Garfield to on musi mieć swój czas na zabawę.
Chwila.
Dawaj, mogę to wyłączyć.
No.
Dziękuję.
To się wyłącza.
Teraz otwieramy.
Takie
Kubek.
Super.
Tak?
Wiedziałam!
No.
A to co, cukierki są pewnie w kubku.
Pokaż te cukierki.
No i cukierki są. Tak.
Pokaż te cukierki.
Wiki, zobacz, jaki ładny sweterek dostałam.
Papuga. Mam taki sam.
Jakie cukierki są?
Taki są?
Mam podobny.
No wyjmij.
On taki dostał?
Nie wiem.
To macie rodeczkowy.
Ja mam podobny.
No to razem się ubierzemy.
Co tam jeszcze było?
Ale mi na końcu.
Ej, otwórzcie ten kubek.
Ubierzemy się razem?
Otwórzcie ten kubek.
Nie. Ja wiem, wiem, że są tam klocki.
Otwórz.
Ale nie, otwórz.
Otwórz.
Nie.
Otwórz, otwórz, otwórz.
To co, jednak chcecie otwierać kubki?
Tak.
Ja wiem, co tam jest.
Co tam jest?
Pokaż jak
No to zobacz.
Bo powiedziałam.
Suwa.
Ale ładne.
Tak. Suwa. Cukierkę mam.
Zobacz, jakie ładne, widzicie?
To będziesz mogła ubrać jutro. Do śniadanka.
No, no tak.
Ona się, patrz, jak się cieszy.
A zobacz, jak się cieszy. O Jezus!
Cześć.
A ja się też cieszę, bo dostałam ładne.
Ja nie mam nogi.
Co to jest?
A to są za małe.
Rajtuski. To na jutro będziesz mogła się ładnie ubrać. I to też?
To było e,
Robicie?
To stopy.
Zawiodłam się na mojej chwilę.
Mama. Ale się Mikołaj w tym roku postarał, co? Z tym pakowaniem.
Buty Lila dostała.
Ja chcę przymierzyć ten bluzę, bo ja się boję tego rozmiaru.
No ten rozmiar to pewnie będziesz miała po kolana.
Ale Eska chyba.
A ty, Anastazja, nie otwierasz już?
A ty już nie otwierasz? Już otwarłaś?
Muszę li, lipstick, zobacz. Zobacz.
Pokaż. Pokaż bluzę. Pokaż, dobra,
No.
Nie jest za duże.
przymierzaj.
Nie jest.
Nie, w ogóle.
Tak jest okej.
Lila bandzior.
Moro.
Nie, to nie jest zimowe. Czy to jest
To jest takie moro, no.
No.
To akurat masz komplet teraz.
No.
Moro. Wiktora też ubierasz? Nie, no dobrze.
Pokaż ręką.
Boże.
Nie, bo ona się zamienęła już.
Ej, pokaż no, buźkę, hej.
A to też gotowe, myślałam, że zimowa.
W kopercie ci jeszcze wypadło.
Co dostałaś od gwiazdora?
Co masz w kopercie? Co tam masz? Nie umiesz koperty otworzyć?
Nie, to też mówię.
A, tak.
To przerwij może na boku po prostu.
I co tam masz? Kasę? To jest kartę nie zaoferowała.
<clears throat> Co to taki duży karton?
Co tam masz?
Oh my god.
Nie wiesz, co to jest? Pokaż, jestem ciekawa.
No przecież Rossmann, nie widzisz?
Kartę.
Ale na ile?
Karta do...
O, ale to, to musisz się dowiedzieć.
Na chwilę.
Ale siara. A chodź, a może to jest napisane?
Nie, nie jest tak źle.
Nie. Nikt nie jest napisane na karcie? To musimy iść do Rossmanna się dowiedzieć.
Nie.
A czemu? To ja pójdę. Się dowiem.
O, nożyczki!
Kocie, ty masz swoje prezenty.
Nożyczki!
No to masz, Wiktoria, z tej strony. Natnij tylko po bokach. Troszeczkę z jednej strony, troszeczkę z drugiej i to już się otworzy. Na początku samym, Wiktoria, na początku. Na początku samym.
No i, i jest. dwadzieścia trzy i pół kilo.
Ona ska. Widziałam.
No fajnie.
Co tam jest?
Uszy i ogon?
I drugi on uczy.
I co tam jeszcze?
No i co teraz?
Za ciężkie to.
O, masakra. Trochę to... Bum, bum.
A teraz
O, ja cię spokojnie jak
Nie pomogą, bo to jest za ciężka, Anastazja. Co?
Ale ja to sama.
Dobra, ja tylko jedną ręką, drugą ja dotykam.
Siama, no to jest ciężkie dla ciebie.
Czekaj, pan idę pomóc.
No i tam jeszcze wejdzie.
No tak nie, nie, nie wejdziesz tak.
Wejdę.
Wejdź.
Nie, teraz wejdź, teraz wejdź.
I potem otwórz tą drugą.
No.
O właśnie, o, jeden i zobacz.
Bo jeszcze coś jest.
Dobra, ładujemy Anastazję i wysyłamy...
Ładujemy Anastazję.
Wysyłamy Anastazję na Syberię. Zamknięte, nie wyjdzie.
O, kotek wystawia pazurki.
A jaki paluszek, kochany.
Wyjdzie.
Weź i
Ej, dawaj, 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 dawaj.
Ale moje nie podskoczyło.
Nożyczki proszę dać. Proszę dać nożyczki mi.
Serio?
Proszę mi dać nożyczki.
A ja nie wiem, gdzie są nożyczki.
A ja nie wiem, dałam ci, kochanie.
To pewnie Chyba.
Ja nie wiem.
Proszę mi dać teraz nożyczki.
Kółka i śruby pewnie tam są.
Dobra,
A ja nie wiem, gdzie masz nożyczki, Anastazja, przecież ty je miałeś. Co to jest? Połóżcie to bokiem teraz. No tak na siebie teraz, Wiktoria. Bo to powinno być na górze.
Ja niech będzie. Ułożę w tej szafie, muszę sobie coś powykładać, bo no, przydadzą się.
Co to jest? To obstawia, co to jest?
Ja kiedyś w Lidlu kupiłam też ten, no, dwa lata temu.
Nie wiem.
A ktoś próbuje zgadnąć, co to może być?
Wczoraj, wczoraj był to,
Bo ja nie wiem.
Kechot.
a tamte też tam z Lidla
Co?
Kechot.
Andrzejowi kupiłam.
Co?
Kechot.
Ten z Lidla to
No, a co to jest kechot?
Nie wiem.
też kupiłam Andrzejowi.
Nie wiem. Dajcie mi nożyczki.
To spróbujcie zgadnąć, co to może być.
Nie wiem.
Obraz? Czy za ciężkie?
Nie, siarka.
Coś ale...
Obraz.
Telewizor.
Obraz.
To nie rzucajcie jak telewizor.
Telewizor.
A po co nam telewizor, jak mamy duży?
Nie wiem. Dajcie mi nożyczki.
Na sufit mamy jak coś, tak? Telewizor damy.
No.
Uważaj! Może to jest...
Delikatnie, bo...
Raz, dwa, trzy.
Ja potem będę stroną w górę? Tak.
Co to jest?
Fajnie.
Głośniej.
Głośnik taki płaski?
Bieżnia.
Co?
Ty powychodzisz właśnie.
Bieżnia.
Bieżnia?
Jest! Różowa!
Ej, to czemu dostaliśmy różową? Nie było innych? Niebieskich?
Nie.
Będziemy mogli.
Ale fajno.
Będę mogła.
Dla mnie już pływasz grzecznie.
Zawsze świetnie.
Bo się nie da zamknąć. No.
Dobra.
Zobaczcie, to było zamknięte.
Daj.
Połóżcie po prostu na podłogę.
No i zamykamy, no.
No i tam postara się.
Ja trzymam. Dobra, już.
Na sobie.
No i zamknięte.
No.
Dobra, czekaj.
Lina.
No idzie.
Na boisku nikt nie ma z nią szans. Miau, miau, miau. A Garfield patrzy z boku, rudzielec jak z bajki. Na DZiKOtv, tu każdy dzień jest fajny.
Ale mała.
Mała?
No mała.
Najwięcej
Jej, ja będę chciała sześć.
A ja, a ja
Ja uważam.
Seven.
trzy.
Na dwójeczkę damy.
Powiedziałam na blisko.
O. Wyzwania codziennie, śmiechu bez końca, od rana do wieczora,
Świetnie. U Nadii i u Anastazji biegłam na dziesięć.
A Garfield obserwuje? No prawie Anastazja robi mostki, Wiktoria coś rysuje, Damy na trójkę.
To tak szybko. No czemu nie?
do bramki celuje, a szoty, rodzinę, zabawne i
Żeby sobie biegała.
w swetrze.
Biegaj.
Oj, chyba to, żeby...
To szybko. A nie może tak nie biegać. No. Może tak.
Do sześciu jest ogólnie chód. To można iść.
Ale dla niej
No tak, to dla mnie już na czwórce widzę.
No ja też to lubię taki. Ale to dla mnie, na długiej. Ale to był duży.
tak.
Jak zmęczona, to mów, to od razu wolno.
Myślałam, że padnę.
Na piątkę.
To każdej sekundy. Challenge, rysunki, fikoły i quizy. Tu nawet poniedziałek w
A ja będę sama chciała to sobie robić. Bo jak biegam, to
Masz na szóstkę,
z nami,
No Kamil.
<laughs> Dla paluszka.
Miau, miau.
Słodko.
Wiktoria, Lila,
Myślałem, że w ogóle nie szła, nie tak śmiesznie wygląda.
Garfield rządzi, a my
No, ona sobie chodzi. To szybkim chodem.
No to na szóstce jest do szybkiego chodu.
Ej, zaraz zrób szybciej. sześć, pięć, siedem, siedem.
sześć, siedem.
No nie! Six, seven!
O! Ale nie, no dobrze jeszcze.
I tu tu przejść, tata.
siedem, sześć.
Nie wiem.
Na ile masz?
Six, seven.
Seven!
Tak nie rób.
Czekaj, co to M, P, I, F, M, F, M, P? Co? Co to mi? Co to mi?
Nie, nie klikaj tego.
Okej.
Nie, nie.
To dawaj teraz na dychę.
No.
O, tyle co Anastazja najwięcej.
Ale ty masz się trzymać!
Nie, no właśnie nie.
Tak.
No właśnie nie, jak biegasz, to lepiej nie.
No dobra. To Anastazja, odsuń się, żeby Wiktoria jak zaraz spadnie, to... Nie. Dobra. dwanaście, rekord. Nie da się więcej. To teraz tyłem biegnij. Na dwanaście. <laughs>
Jeszcze długo, Lila ma. Nie, powiedz mi, okej?
Dobry.
Dzień dobry,
To jest nocki fotel, który została.
Tak.
Tak.
Z uszami.
Tak. Tak. I czekajcie.
Uszami.
Obróć się.
Obróć się. Weź to coś. I z ogonkiem. Coś tam zepsuła.
Bardzo się podobały prezenty.
Tak, bardzo.
Tak.
Bardzo. Tak.
<laughs>
I tak <laughs> na do Rossmanna to było na pięć dych. Tak, y, bo się tam była gdzieś tam i ją to ciop, o pociop.
Jest ja Jesteśmy
I tą bieżnię klapek użarł. Zjadł. Zjadł klapek.
Lili.
Tego nie było na filmie? W nagraniu?
Nie. Chyba nie.
O, możesz pokazać.
Było, było, było.
Ale jest nagrane chyba. Tak mi się wydaje.
Chociaż nie, nie, w tym momencie nie nagrywaliście.
Ale jest nagrany klapek.
Ja, no,
<laughs> Tak, zgnieciony już.
I były paski czerwone.
ja ogólnie możecie powiedzieć, że od wczoraj, od kiedy jest bieżnia, to rodzice nie mogą biegać, bo cały czas wybiega.
Tak, zgodzę się.
Nieprawda, mama biegła.
Ja też cztery minuty, a ja pięć.
Y... No.
A wy ile?
Nie wiem.
Hmm.
Miałam godzinę.
No, każda z was po godzinie gdzieś już biegała.
Ale potem nam się znudzi i wy będziecie biegać.
No, dzięki.
<laughs> A po, jak się, jak się im znudzi?
A widzicie, jaką mam sukienkę?
No to my będziemy biegać, bo nam się wtedy zachce.
To też dostałam na urodzinach. Znaczy nie na urodzinach.
O, dzięki za podparkę jeszcze.
Mikołaja.
Badaj. <laughs> To jest twoje, ciociu.
<laughs>
Więc no, fajnie się
Idź można tutaj
idzie spać.
Można, można, ale ja tak myślę.
To tam poduszkę może zabrać pod plecy.
Po co poduszkę takiego?
Ja chcę poduszkę.
To tak teraz Lili.
Yy, o leda się opierasz.
O. O, patrzcie to!
Nie opieram się.
No i nie patrzcie na chodź.
Ała.
Wiktoria, nagrywam to. Się cały led wyginam.
Ojdź.
Wygodnie?
A. Dobra, to bardzo nam się podobało. Ba- bardzo nam się podobały prezenty.
Nie!
Tak, bo już chcemy się zakończyć. A na, widzowie, napiszcie nam w komentarzach, co wy dostaliście, więc co dostaliście pod choinkę.
Tak.
Więc napiszcie nam w komentarzach. Więc nie, zap nie, nie zapominajcie o... Wszystkie, przypominam o konkursie, wszystkie informacje w bio, więc w tym odcinku to jeszcze nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcji, dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!
Łapkę w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!